Dzisiaj plan jest dość prosty. Mianowicie zrobimy sobie ocieplenie tego fragmentu, damy wełnę, damy folię paraizolacyjną. O, jakieś truchło pająka tu jest. Się porobiło. Wysprzątam to troszeczkę i pojedziemy z ociepleniem od góry do, myślę, mniej więcej dotąd. Tak, tu. No. Zobaczymy, jak to pójdzie. To do roboty. Dzisiaj popracujemy trochę z innej perspektywy, to znaczy pierwszej osoby. Zobaczymy, jak się Wam to będzie podobało. Może wczujecie się trochę w tą robotę bardziej i więcej się z tego wyniesie. O, posprzątajmy. Ważne, żeby było w miarę czysto. Co nam jest potrzebne? Młotek oraz gwoździe. Najlepiej używać tak zwanych papioków. Dlaczego? Dlatego, że bardzo dobrze trzymają, dobrze się wbija je w drewno. Co jest ważne, gdyż będziemy napinać linkę z prawa do lewa, papioki tak łatwo z drewna nie wyskoczą, co da nam możliwość zrobienia tej linki jak struny napiętej. Wełnę mamy grubości dziesięć centymetrów. Troszkę ją ubijemy sobie i papioki wbijemy gdzieś na długość, wbijemy gdzieś na około dziewiątego centymetra. Myślę, że to będzie w porządku.
A few moments later.
Pora na drugi etap. Jak widzicie, papioki mamy już poprzybijane. Teraz kolej na linkę. Pamiętajcie, że musi być napięta jak struna w gitarze. Dlatego tak ważne są te papioki przy wbijaniu. Ok, i mamy. I jedziemy. Jedno, drugie, trzecie. Ok. Zawiązujemy i schodzimy powolutku, ale nie całościowo. Musimy potem wsuwać wełnę. Na bawełnę to sobie pójdziemy zrobić operację. Jedziemy z tym.
No można coś zagrać. I o to chodzi. Widzicie, papioki, papioki nawet nie drgną tutaj. Dzięki tym główkom bardzo łatwo można to napiąć. O. Dobra, na razie tak zostawmy. Tak, pora dociąć wełny troszkę. Ok, oto nasz stół operacyjny. Wymierzyłem, że potrzebuję wełny trzydzieści pięć centymetrów na metr trzydzieści pięć. Dużo, niedużo. Wystarczy to, co mamy. To na pewno. Dobra. Rozpakowaliśmy. Jak to wygląda? Metr dwadzieścia na trzydzieści pięć centymetrów. O. Zaczynamy operację. Normalnie powinno do wełny używać się jeszcze okularów i maski, dlatego że unosi się bardzo dużo pyłu z niej, szkodliwego dla płuc. Ale że mam tylko jeden mały kawałek, myślę, że to wytrzymam. Gdybym robił cały strych na raz, to niezbędne są tutaj środki ochronne. Pamiętajcie o tym, bo wełna potrafi bardzo zaszkodzić na zdrowie, szczególnie na płucach. To jest bardzo ważne. Dobrze. Mamy. To idziemy ją. Mamy to. Dobrze. To idziemy ją montować. Jak już mówiłem wcześniej, wełnę da się troszkę zbić, stłamsić i wrzucić. Ale powolutku. Dlatego też nie od samego dołu to robiłem. Powoli, żeby się nie potargała. Zaraz upchamy sobie tą końcówką jeszcze wolne przestrzenie.
Dobra. Wsuwamy. Widzicie, to ciężko idzie. Ale było to zamierzone z mojej strony. Dzięki temu lepiej będzie się trzymać. Napięte jak struna. Mhm. Tak, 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 tak. Zaraz będziemy dalej sznurek przerabiać. Ten sznurek, który jest tu i mi przeszkadza. Właśnie. Dokładnie ten sam. Dokładnie ten sam. Tak. Upychamy. Widzicie tu wolne przestrzenie? To są mostki termiczne, które również zaraz zatkamy tą resztówką wełny, co mi została u góry. Żeby jak najbardziej szczelne wszystko było. Tak. Wełna złapie. Tak. Tutaj jeszcze zostało miejsce. No to teraz ten mniejszy kawałek bierzemy. Jak ciasto. Jak ciasto. Dobra, idziemy na dół. Kawałek po kawałku. Wrzucamy. Od spodu złapię to folią paraizolacyjną, więc nie, nie spadnie mi. Tak, pięknie. Zarobione na maksa. Tak. Mhm. Tak. Teraz te mostki tutaj. Dobra, idę z kolejnymi kawałkami. To się tak wydaje, ale szybko <coughs> się kończy ta wełna. Już mi wchodzi do płuc. Maska. Pamiętajcie o masce. Bo to jest niezły syf dla płuc. Mhm. Tak. Ubijamy jak się da. O, widzicie, spadło. Ale spokojnie. To, to uratowania jest. Trochę nieuwagi i już pozamiatane. Okej. To jedziemy z tematem dalej. Zaczynamy dawanie folii paraizolacyjnej. To jest ważne, żeby dobrze się trzymało i nam nie spadało. Okej, patrzcie jak pięknie łapie nam ta folia.
Wilgoć się nie dostała. Okej. Mhm. Trochę ten mój tracker przeżył już ociepleń, ale daje radę. Zostało. Trzeba dobić. Okej, okej. Tak, tak, tak. Mamy to. Teraz odetnijmy. Niepotrzebne. Odnośnie kosztów od razu Wam powiem, że nie podliczam tutaj żadnych dodatkowych wydatków, dlatego że materiały, które tutaj mam, wliczają się w koszty wcześniejszego ocieplenia dołu warsztatu, o których to mówiłem w pierwszym odcinku. A w następnym będziemy kładli boazerię od dołu do góry, plus wymyślimy sobie tutaj jakieś ciwiczki. Przeniesiemy również ten peszel do środka, nie przeszkadzał i ładnie sobie stąd wychodził. Eee, trochę zabawy będzie, ale na pewno będzie ona bardzo fajna i przyjemna. To do następnego.